Sytuacja nie jest łatwa, chociaż może zacznę od tej może lepszej takiej troszeczkę strony. Dobrze, że Ministerstwo Zdrowia przyjęło drugi wariant Agencji Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji, który no, był troszkę korzystniejszy aniżeli ten pierwszy, ale właśnie zawsze jest gdzieś jakieś ale. Ale niestety nie zabezpiecza to w pełni realizacji ustawy o minimalnym wynagrodzeniu, jaka obowiązuje dyrektorów SPZOZ-ów, jak i również prezesów spółek prawa handlowego, bo takie szpitale również też mamy. Sytuacja nie jest dobra. Myśmy zaraz na początku ustawy sygnalizowali pewnego rodzaju problemy, które mogą wystąpić i one niestety się potwierdziły. I potwierdziły się niestety bardzo wysokimi kwotami. W dniu wczorajszym, bo już wszystkie szpitale otrzymały aneksy oczywiście obowiązujące tylko do końca tego roku, prawda? Jak to będzie w przyszłym roku, powiedzieć trudno, a każdy ze szpitali musi zrobić jakiś za chwileczkę plan finansowo-rzeczowy i wydatki na przyszły rok. Sytuacja, panie redaktorze, wygląda w ten sposób, że na 22 szpitale, które są zrzeszone w naszym związku, tutaj na Śląsku mówię o śląskich szpitalach powiatowych, najtrudniejsza sytuacja jest w szpitalach o tak zwanej podstawowej działalności. Niewiele lepsza, ale troszeczkę jest lepsza wśród szpitali, które posiadają szerszy profil działalności, a szczególnie działalności wysokospecjalistycznej. Jeżeli chodzi o kwoty, nie chciałbym tu stygmatyzować takiego czy nie innego szpitala, powiem ogólnie, braknie w tych najmniejszych szpitalach do 185 tysięcy złotych miesięcznie, natomiast w niektórych nawet 1 000 000 złotych miesięcznie. I dyrektorzy, panie redaktorze, stoją no, przed dużym wyzwaniem prawnym, przede wszystkim prawnym, ze względu na to, że ich ustawa obowiązuje. Niepodpisanie takiej ustawy no, będzie się wiązało z różnego rodzaju oprotestowaniem przez pracowników, wniesieniem pozwu, informacji do PIP-u, a czym to się kończy? No oczywiście kończy się karą finansową dla dyrektora co najmniej 30 tysięcy złotych. Tu jest trudniejsza również sytuacja, jeżeli chodzi o spółki prawa handlowego, bo jeżeli prezes no, podpisze świadomie, no to naraża spółkę na duże problemy finansowe, a z drugiej strony no, ogłaszać upadłość. Jak zareagują na to organy prowadzące, a ja już nie mówię, jak zareaguje społeczeństwo, jeżeli nagle z takiego tytułu rozwiązania podwyżek, nie ukrywam, absolutnie uzasadnionych, nagle zniknie część szpitali lub część oddziałów, a taka już się zaczyna dziać. W jednym ze szpitali już zniknęła cała chirurgia, na przykład dziecięca.
Także jest to duży problem, potężny problem. Na wczorajszej naradzie ustaliliśmy z dyrektorami, że każdy indywidualnie będzie pisał takie pismo właśnie o podobnej treści, o której tutaj mówię, i problemach, jakie nastręcza nowa ustawa, do Ministerstwa Zdrowia, do prezesa centrali, do posłów, do senatorów, żeby ktoś potem nam nie zarzucił, że nie reagowaliśmy. Chociaż ja już reagowałem zdecydowanie wcześniej, bo zaraz tylko po ukazaniu się projektu ustawy, no obawiałem się, że tutaj wszystkie te dodatki, które do tej pory były, wszystkie współczynniki korygujące, one zniknęły w ogóle i miały być przetransformowane jakby na wycenę poszczególnych świadczeń. Okazało się, jak się okazało, więc tak jak mówię, dyrektorzy, jeżeli nie będzie, no nie wiem, czy będzie takie wsparcie i czy samorządy będą miały na tyle pieniędzy, żeby wesprzeć szpitale, no może to grozić no, zamykaniem oddziałów, a już nie daj Boże, no, likwidacją całego szpitala. A zbliża się okres wyborczy.